Powojenne artefakty i niewybuchy nie zawsze znajdywane są w miejscach, w których można się ich spodziewać. I choć jakieś stare pola bitewne z pierwszej czy drugiej wojny światowej mogą być dobrym obszarem na poszukiwania tego typu historycznych znalezisk, tak odnotowano wiele przypadków, w których takich odkryć dokonano w dość dziwnych miejscach. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. Japonii podczas drugiej wojny światowej nie udało się skutecznie zająć zbyt dużej części terytorium amerykańskiego. Jednak zdołali oni zdobyć wyspę Kiska na zachodnich Aleutach. Wyspa ta jest dziś jałowa i opuszczona, ale nadal nosi ślady po dość katastrofalnej w skutkach kampanii wojskowej. Japończycy zajmowali wyspę tylko przez rok i uciekli, zanim została ponownie zdobyta, pozostawiając na niej cały swój sprzęt. Niestety, siły amerykańskie i kanadyjskie zbliżające się do wyspy w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nie wiedziały, że Japończyków już tam nie ma. Otworzyli więc do siebie ogień w błędnym przekonaniu, że napotkali siły wroga. Jakby tego było mało, było tam wiele różnych pułapek i min rozrzuconych po całej wyspie, na które można było się natknąć. Dziś wyspa jest wręcz zaśmiecona różnymi wrakami, połamanymi molami, zardzewiałymi działami artyleryjskimi i łuskami pocisków. Jest to nawiedzone miejsce z dziwną i dość smutną atmosferą. Co ciekawe, nawet miłośnicy militariów mają tendencję do pomijania wyspy Kiska jako celu turystycznego. Ze wszystkich pojazdów wojskowych pozostawionych na Kisce, prawdopodobnie to właśnie ta maleńka japońska jednostka podwodna jest najdziwniejsza. Jest to karłowaty okręt podwodny, prawdopodobnie ten sam, który zatopił U S S Abner Read w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wiadomo, że sześć z tych maleńkich okrętów podwodnych zostało sprowadzonych do Kiska przez okupujące siły japońskie. Ale to jedyny egzemplarz, jaki kiedykolwiek został znaleziony. Jest całkiem możliwe, że pozostała piątka znajduje się pod wodą. Ten okręt podwodny jest niewielki, mierzy zaledwie dwadzieścia trzy metry od jednego końca do drugiego. Operowanie nim przez jedną osobę było bardzo niewygodne. Japończycy mimo to umieszczali tam aż po dwóch żołnierzy naraz. Ze względu na ich konstrukcję i kształt mówiono, że zostały one zainspirowane przez orki. Tymczasem były one określane przez Amerykanów jako jakieś załogowe torpedy, a nie okręty podwodne. Ich rozmiar sprawiał, że były niezwykle trudne do zidentyfikowania i namierzenia, gdy zbliżały się do amerykańskich okrętów. Okazały się cennym atutem podczas bitew na morzu. To nieco dziwne, że Japończycy nie zbudowali ich więcej.
szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku brytyjski statek handlowy S S Thistlegorm został zaatakowany przez niemieckie bombowce i zatonął na Morzu Czerwonym. Statek został podpalony, a gdy ogień rozprzestrzenił się na skład amunicji, spowodował eksplozję. Rozdarty na pół Thistlegorm opadł na dno w mniej niż minutę, zabierając ze sobą cały ładunek. W dwa tysiące osiemnastym roku niemiecki fotograf Tobias Friedrich zanurkował do wraku i wykonał to niezwykłe zdjęcie, które przyniosło mu nagrodę fotografa roku dwa tysiące osiemnaście. Zdjęcie zostało zrobione z wnętrza ładowni, gdzie możemy zobaczyć stertę motocykli. Pomimo gwałtownej eksplozji, która zatopiła statek, dziesiątki motocykli w ładowni wciąż są ustawione w idealnym szyku obok samochodów, które poszły z nimi na dno oceanu. Wszystkie te pojazdy wraz z mundurami, karabinami, lokomotywami parowymi i częściami samolotów były w drodze do Aleksandrii w Egipcie. Dla aliantów była to bardzo kosztowna strata. Ze wszystkich miejsc, których można się spodziewać, że jakiś podwodny okręt nagle się wynurzy, najbardziej nietypowym jest sam środek ruchliwej ulicy. Niemniej jednak coś takiego wydarzyło się w Mediolanie we Włoszech pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku. Okazało się, że okręt dosłownie przedarł się przez drogę, zasypując wszystko gruzem i uszkadzając zaparkowany obok samochód. Jednak w tym przypadku nie wszystko było takie, jakim się wydawało. Incydent został starannie zaaranżowany przez włoską firmę ubezpieczeniową o nazwie Europe Assistance I T. Zatrudnili oni nawet aktorów do odgrywania załogi tego zaginionego okrętu podwodnego. Najwyraźniej była to część kampanii marketingowej zachęcającej do wykupienia ubezpieczenia na życie. To jedna z najdziwniejszych kampanii reklamowych, jakie kiedykolwiek powstały. Firmie ubezpieczeniowej nie można jednak odmówić kreatywności. Wietnam, jako kraj, w którym sporo się działo, nadal nosi ślady wojny, która szalała w jego granicach w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Jeden z największych niewybuchów odkrytych tam w ostatnim czasie został znaleziony w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bomba Mark osiemdziesiąt dwa o wadze dwustu dwudziestu sześciu kilogramów pojawiła się w północnej prowincji Quang Ninh, dość niedaleko od kolejnej stutrzynastokilogramowej bomby, którą odnaleziono w prowincji Quang Binh dwa dni wcześniej. W obu przypadkach bomby zostały odkryte w wyniku prac budowlanych. W ich zabezpieczeniu uczestniczyły specjalne załogi. Ładunki udało się rozbroić w ciągu dwudziestu czterech godzin od ich odkrycia.
Uważa się, że ponad jedna piąta lądów w Wietnamie wciąż ma gdzieś zakopane jakieś niewybuchy, które z wiekiem stają się coraz bardziej niebezpieczne i niestabilne. Wojna zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, ale od tamtej pory z powodu min, bomb i pocisków artyleryjskich zginęło lub zostało rannych aż sto tysięcy osób. A oto kolejne trzysta pięćdziesiąt dwa pociski moździerzowe i granaty, które zostały znalezione w wietnamskiej prowincji Bawia Won w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas prac wykopaliskowych. Badacze stwierdzili, że obszar ten musiał być kiedyś silnie ufortyfikowany. Odnaleziona amunicja znajdowała się we wcześniej nieodkrytych tunelach wykopanych głęboko pod ziemią. Rodzi to niepokojącą perspektywę istnienia większej liczby tuneli w okolicy, być może nawet biegnących pod domami, które zostały tam zbudowane po zakończeniu wojny. Od zawsze było wiadomo, że strona południowo-wietnamska miała w okolicy garnizon, ale istnienie podziemnych tuneli nigdy nie zostało ujawnione. Od tego czasu prace w tym rejonie zostały wznowione, ale ze zrozumiałych powodów posuwają się one powoli i ostrożnie. Ta olbrzymia, dwustupięćdziesięciokilogramowa bomba została znaleziona w Bangladeszu w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Z kilku powodów potraktowano ją ze szczególną ostrożnością. Bomba znalazła się pod ziemią na międzynarodowym lotnisku w Dhace. W momencie odkrycia pracownicy budowlani byli w trakcie budowy trzeciego terminalu lotniska. Cała placówka musiała zostać ewakuowana po odkryciu tego znaleziska, co spowodowało duże spustoszenie w transporcie lotniczym w regionie. Eksperci od materiałów wybuchowych, którzy zostali wezwani na miejsce zdarzenia, uważają, że bomba jest reliktem wojny z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Była to druga taka bomba odnaleziona od czasu rozpoczęcia prac, chociaż pierwsza była znacznie mniejsza i nie tak groźna. Nieuniknione jest, że przed zakończeniem prac budowlanych w okolicy znajdzie się więcej bomb, co bardzo utrudnia dalsze prace. Zdarzają się jednak takie przypadki, że to nie wykopaliska i prace budowlane ujawniają dawno zapomniane bomby. Czasami odpowiedzialna jest za to sama matka natura. Pod koniec października dwa tysiące dwudziestego roku przez rejon Wietnamu przetoczyła się potężna burza, powodując liczne powodzie. Gdy wody powodziowe opadły, okoliczni mieszkańcy stwierdzili, że burza pozostawiła po sobie coś niepokojącego. Była to bomba M K osiemdziesiąt trzy o długości stu osiemdziesięciu dwóch centymetrów i wadze czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Stała ona na środku pola. Farmer Nien Kadung był w szoku, gdy znalazł ją, przeczesując swoją ziemię po burzy.
To kolejny relikt wojny w Wietnamie. Jak już pokazaliśmy, jest ich jeszcze wiele do odnalezienia. Niektórzy eksperci twierdzą, że w całym kraju może znajdować się nawet osiemset tysięcy ton niewybuchów, które w końcu mogą stać się realnym zagrożeniem. W tym przypadku ekipa zajmująca się usuwaniem bomb była w stanie unieszkodliwić gigantyczny materiał wybuchowy na miejscu zdarzenia, a następnie bezpiecznie go zabrać. Nie zawsze jednak saperzy będą mieli tyle szczęścia. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejną niedzielę o osiemnastej piętnaście.